Pluskwa domowa jeszcze kilkadziesiąt lat temu została prawie całkowicie wytępiona. Na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat jednak znów pojawiła się, nękając ludzi i zwierzęta domowe. Możemy ją najczęściej spotkać w mieszkaniach, motelach, środkach transportu publicznego i tym podobnych miejscach. Stare materace, wiekowe tapczany i leciwe obrazy stanowią ulubioną lokalizację tych insektów. Krąży mit o tym, że pluskwy pojawiają się tylko w domach i mieszkaniach zaniedbanych. Ludzie, których często dotyka problem pluskiew, zaczynają odczuwać wstyd i zażenowanie w obawie przed przyklejeniem łatki osoby niedbającej dostatecznie o czystość i higienę swojego domu. Pluskwa domowa to spłaszczony, brązowo-czerwony owad o długości około pięciu milimetrów, o owalnym kształcie ciała. Doskonale potrafi wspinać się po ścianach, murach i innych tego typu powierzchniach. Potrafi przeżyć bez pożywienia przez osiemdziesiąt do stu czterdziestu dni, a w przypadku gdy dorosłe osobniki nie będą miały pokarmu, to mogą wprowadzić się w stan hibernacji, która może trwać nawet pięćset pięćdziesiąt dni. Warunkiem tak długiego okresu stagnacji jest niska temperatura otoczenia sprzyjająca znacznemu obniżeniu funkcji życiowych. Pluskwy domowe żerują głównie w nocy, ponieważ mogą one wtedy niepostrzeżenie wysysać krew z głęboko śpiących ofiar. Ugryzienie pluskwy jest bezbolesne, ponieważ ślina tych insektów zawiera specjalne enzymy znieczulające. Ukąszenia pluskwy wyglądają podobnie do ugryzienia komara lub pchły. Występują zawsze na odsłoniętych częściach skóry. Ugryzienia rzadko są pojedyncze. Najczęściej występują w grupach. Po ugryzieniu pluskwy powstaje swędzące zaczerwienienie oraz wypukłe obrzęki. U niektórych osób miejsca ugryzienia mogą przybrać postać rozległego rumienia. Pluskwy chowają się w miejscach trudno dostępnych. Często ciężko sobie wyobrazić, że owad mógłby się schować na przykład w załamaniu tapety czy w gniazdku elektrycznym. Pluskwy domowe dobrze jako kryjówki wykorzystują wszelkie szpary, szczeliny, meble, firany, żaluzje, tył lustra, obrazów i tak dalej. Pluskwy domowe w dużej koncentracji wydzielają charakterystyczny zapach, przypominający w zapachu gnijące maliny lub wegetującą kolendrę. Może nas to naprowadzić na źródło problemu w naszym mieszkaniu. Sposobów na walkę z tymi szkodnikami jest tak naprawdę kilka. Można się ich pozbyć między innymi za pomocą firm, które specjalizują się w tego typu usługach. Zamówienie takiego serwisu wiąże się jednak z dodatkowymi kosztami oczyszczenia naszego lokum. Musimy wziąć pod uwagę również stan naszego mieszkania po zakończeniu dezynsekcji. Czym zwalczać pluskwy, gdy już wiadomo, że pod dachem zagnieździły się te uciążliwe insekty? Pluskwy nie lubią zapachu kurkumy i goździków. Dlatego profesjonalne środki warto uzupełnić wyłożeniem w różnych zakątkach domu tych naturalnych aromatów.
Warto wiedzieć, jak zabezpieczyć się przed pluskwami, nawet wtedy, gdy problem ten aktualnie nas nie dotyczy, by być przygotowanym na ewentualną walkę z tym kłopotliwym insektem. Jeśli spodobała Ci się tematyka tego filmu i chcesz dowiedzieć się więcej na temat tego, jak utrzymać swój organizm w zdrowiu, to zasubskrybuj mój kanał Domowe Sposoby na Zdrowie. Dziękuję.